Cześć, witajcie w dzisiejszym Cook Vlogu. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię pyszne hamburgery. Zapraszam. A więc co potrzebujemy do naszych kotletów? Potrzebujemy oczywiście e, mięso wołowe pół kilograma, do tego e, pokrojona e, drobno cebulka, taka e, połowa dużej cebuli, zimna woda, e, sos e, Worcestershire. E, jest bardzo ważny, bo dodaje fajny charakter naszym kotletom. E, sos słodki e, chili i do tego e, szczypta imbiru. A więc co? Ja sobie od razu te składniki ważę, żeby wiedzieć później, jak podzielić e, kotlety. E, więc e, dajemy e, całe pół kilo mięsa. Wszystko oczywiście będziemy wyrabiać sobie ręcznie. Dodajemy do tego e, dwie łyżki zimnej wody. Zimna woda ma za zadanie połączyć kolagen, żeby one były lepkie. Co do tego potrzebujemy jeszcze dwie łyżki sosu e, chili i dwie łyżki sosu Worcestershire. O, akurat się skończył. E, cebulka. Możecie też dodać do tego e, trochę cebuli e, prażonej, z pewnością też e, zmieni e, smak. No i tak, nie wiem, z pół łyżeczki imbiru. I to wszystko e, teraz mieszamy e, i formujemy z tego później kotlety. Mięso mamy już wymiesz- wymieszane, więc teraz sobie je dzielimy na równe, równe kawałki. Jak mamy poważone, to po prostu sobie już formujemy kulki e, i formujemy z nich kotlety. Ja to robię wszystko na papierze e, do pieczenia i później zostawiam to jeszcze w lodówce, żeby to fajnie się zestaliło i później e, pieczę na, znaczy grilluję na patelni e, po pięć sześć minut stronę.
Ok, kotlety uformowane, możemy je nałożyć sobie nawet jeden na drugi, jak są na e, papierze. Papier do pieczenia ładnie się, e, ładnie się odklejają kotlety od papieru i później je będziemy grillować. Ok, to smażymy nasze kotlety. Jak widać, one ładnie się odklejają od papieru. E, na pewno troszkę zmniejszą swoją, swoją wielkość. E, no i smażymy każdą stronę e, po pięć sześć minut na takim średnim ogniu. Ja akurat robię to na patelni grillowej, ale można zrobić to też również na grillu elektrycznym, czy, czy nawet takim na dworzu, więc jak najbardziej byłoby ok. W międzyczasie uruchamiamy sobie piekarnik i podpiekamy lekko bułki od góry, żeby były właśnie chrupiące. Ja sobie zawijam w papier kotlety, wrzucam do zamrażarki albo do lodówki na następny raz, no bo raczej nie, nie zjem czterech burgerów na raz, także chowam je sobie na później. W tym momencie dokładamy na wierzch ser, żeby ładnie się roztopił. Ja tutaj daję ser wędzony. Fajnie właśnie by było, żeby to był jakiś wyrazisty właśnie, tak jak wędzony, najlepiej cheddar. No i zostawiamy na kolejne pięć sześć minut. No dobra, to robimy burgery, bułki są ładnie chrupiące. Tutaj solidna łycha majonezu. Majonezu naprawdę powinno być dużo. Eee, bułki mogłem wziąć troszkę większe, ale po prostu takie mi się wzięły w rękę. Także dużo majonezu. Na to idzie e, sałata. Na to stawia, kładziemy upieczonego, znaczy ugrillowanego naszego kotleta jednego i drugiego. Na to dajemy musztardę Dijon.
Też jej nie żałujemy. Teraz pomidorek. Oczywiście jak burgery, to i cebula, chociaż niektórzy nie lubią, więc można z tego dodatku zrezygnować. Ogórek koniecznie kiszony. No i tradycyjnie ketchup. Zamykamy bułkę, przebijamy patykiem i możemy chrupać. A ja dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym Cook Vlogu. Trzymajcie się.